Ja, obywatelka Pola Łęcka, córka Marii i Witolda, mam parę uwag i oczekiwań. I nie będzie fajnie. Czasem będzie wulgarnie, więc jeżeli jest pan wrażliwy na słowa... Jednak ja nienawidzę tych słów, które ja do ciebie mówię. To nie są moje słowa, to jest ten ton taki. Jakbym grała w jakimś złym filmie. To w ogóle nie jest mój film.
Jesteś taka piękna, szaleję za tobą.
To w Paryżu nie ma już ładnych Francuzek?
No nie ma. No zresztą nie dbam o nie. Więc na pewno wie pani, z kim była w ciąży.
Natalia? Natalia była w ciąży? O Boże. Nie mogę złapać tchu.
No dobra, spokojnie, spokojnie. Ciii, przyniosę ci coś do picia.
Nie chcę nic pić.
Kropla brandy cię uspokoi.
Nie uspokoi, bo nie ma brandy.
<laughs> Jak nie ma?
No, ukradli!
Całą brandy?
Cały barek ukradli!
Sukizy! To wszystko w 5 minut, co chyba wzięli stado goryli, żeby wynieść to w 5 minut!
Nie krzycz na mnie! Jestem tak samo zdenerwowana jak ty, bardziej nawet! Co jest?
Zbieram się.
Do samochodu. Będzie ktoś za tobą tęsknił?
Raczej nie.
No dobra. To jesteś przyjęta.